Cześć, z tej strony Patryk Scelina i witam Was bardzo serdecznie w kanale Paprika F X. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się techniką Set Extension, która polega na rozbudowywaniu istniejącej scenografii o elementy, których oryginalnie w niej nie ma. Mówiąc najprościej, dodaje się przykładowo góry, budynki, roślinność i tym podobne do sfilmowanych pejzaży. To jeden z najczęściej wykorzystywanych trików w filmie. Kiedy w danym filmie potrzebne jest jedno ujęcie, które prezentuje przykładowo pustynię z piramidą, łatwiej i taniej będzie takie ujęcie oszukać, niżeli lecieć z ekipą filmową do Egiptu. My zajmiemy się takim ujęciem. To ćwiczenie podzieliłem na dwie części. Pierwsza będzie dotyczyła umieszczenia w kadrze dodatkowych elementów, a druga dopasowania kolorów i innych czynników poprawiających wygląd takiego ujęcia. Robię to z myślą o tych, którzy mają już wystarczające umiejętności, by dodać do sfilmowanego ujęcia dodatkowe elementy scenografii, ale nie wiedzą, co zrobić, by dopasować kolory i usunąć sztuczność z takiego ujęcia. Zaczynamy. W tym odcinku będziemy wykorzystywać tracking, kluczowanie, maskowanie ręczne, będziemy rozmawiać o kanałach alfa, więc jeśli są to tematy Wam obce, proponuję najpierw przejrzeć odcinki wprowadzające, by uniknąć problemów. Tymczasem importuję materiały, kontrol I. Jak zwykle link do materiałów macie podany w opisie tego filmu. Otwieram nową kompozycję, tak wygląda to oryginalne ujęcie. Natomiast tutaj mamy warstwy, które będziemy dodawać. Chmury, góra i zamek. Wszystko to będziemy dodawać tutaj powyżej linii drzew. Więc musimy stworzyć najpierw maskę, która pozwoli nam odseparować całość ujęcia od tej górnej części. By to zrobić, w pierwszej kolejności zduplikuję tę warstwę, korzystając ze skrótu kontrol D. Następnie tę zduplikowaną warstwę zamknę w nową kompozycję, więc użyję skrótu kontrol shift C. Wybieram Leave All Attributes i nazwę to alfa. OK. Teraz musimy wejść do środka tej kompozycji, więc klikam dwa razy i tutaj przygotujemy sobie w pierwszej kolejności taki podstawowy klucz. W tej wersji After Effects C C mamy do dyspozycji taki bardzo sprytny filtr, który nazywa się Extract. Korzystając z kanału luminancji, czyli jasności, jesteśmy w stanie odciąć to, co jest jasne w obrazie od tego, co jest ciemne, bądź odwrotnie. Jeżeli ograniczymy ten zakres Sprawiamy, że wszystko to, co jest jaśniejsze od tego ustalonego poziomu, robi się przezroczyste. Oczywiście teraz ustawiłem ten poziom tylko i wyłącznie w ostatniej klatce naszej sekwencji. Trzeba zobaczyć, czy w pozostałych klatkach też nic tam się nie pojawia. Jak widzimy, tutaj się zaczynają pojawiać też jakieś jasne piksele, więc musimy ten poziom jeszcze obniżyć, by uniknąć tych przebić. I w tym momencie powinno być dobrze. Natomiast pojawia się problem, ponieważ tutaj, gdzie były również jakieś jasne piksele, zaczę-, zaczęły nam się pojawiać ubytki. I te wszystkie ubytki musimy już sobie ręcznie załatać. Natomiast możemy zrobić to w dość prosty sposób. Wystarczy stworzyć nowy solid. Możemy go nazwać maska. Kolor nie ma znaczenia. Wyłączamy na razie ten solid, by widzieć dobrze tło. I na tym nowym solidzie tworzymy maskę ręcznie, która ma za zadanie po prostu przykryć wszystkie te części kadru, które zawierają ubytki. I w tym momencie, jak włączymy tę maskę, widzimy, że zasłania ona te ubytki. No dobrze, ale teraz moglibyśmy sobie zadać pytanie, ale w tym momencie psujemy wygląd tego ujęcia, bo zasłaniamy czerwonym solidem nasz obraz oryginalny. Natomiast przypominam, że my pracujemy w tej chwili w kompozycji, która nazywa się alfa, więc w tej kompozycji będziemy pracować tylko i wyłącznie nad kanałem alfa, który wykorzystamy w kompozycji głównej. I jak wygląda ten kanał alfa? Możemy szybko podejrzeć. Jeżeli zmienimy tryb wyświetlania z R G B na alfa, to zobaczymy, że obecnie w ten sposób wygląda kanał alfa, czyli wszystko to, co jest czarne, e, oznacza, że ta część obrazu jest przezroczysta, wszystko to, co jest białe, jest nieprzezroczyste. Jak widzimy, tutaj mamy te wszystkie ubytki. Natomiast jeżeli włączymy nasz solid z maską, widzimy, że te ubytki zostały zasłonięte, czyli nasz cel został osiągnięty. Wracam do trybu R G B i muszę jeszcze podanimować tę maskę tak, żeby pasowała ona również w tych wcześniejszych klatkach. Więc na razie wyłączę solid, by lepiej widzieć tło. Zaznaczam warstwę, wciskam M na klawiaturze, pojawia mi się parametr Mask Path. Na ostatniej klatce sekwencji stawiam sobie pierwszą klatkę kluczową. Jedziemy kursorem do momentu, aż nam zniknie niebo, ponieważ nas interesuje tylko ten fragment, który zawiera niebo, więc w tym miejscu już klikam dwa razy na któryś z pu-, któryś z punktów maski, by zaznaczyć ją całą i w ten sposób przesuwam ją sobie do góry. Mamy dwie klatki kluczowe. Teraz musimy dopasować tę maskę tak, by ona cały czas była w odpowiednim miejscu, czyli tutaj poniżej linii drzew. Obraz zatrzymuje się mniej więcej w tej chwili, więc tutaj poprawię tę maskę. Tu jest dobrze, teraz zobaczmy tu. Idzie trochę za szybko. W tym miejscu trzeba będzie pewnie obniżyć.
No i odrobinę jeszcze tutaj pewnie trzeba poprawić, żeby to na pewno nie wychodziło nam poza linię drzew. Ok. Włączamy teraz ten solid i nasz kanał alfa jest gotowy. Wracamy do kompozycji głównej, w której widzimy, teraz mamy tę warstwę alfa przygotowaną, która wygląda w ten sposób. I pod spodem mamy warstwę oryginalną. Jesteśmy już prawie gotowi do tego, by podstawić te nasze dodatkowe elementy. Musimy natomiast jeszcze wykonać tracking po to, by te dodane elementy trzymały się naszego ruchu kamery. Prawym przyciskiem myszy klikamy na warstwę z materiałem wideo i klikamy Track Motion. Otwiera nam się zakładka podglądu warstwy i ten pierwszy punkt ustawiamy na takiej białej tabliczce czołgu. Pierwszy zakres, czyli zakres trackowania, określamy na taki niewielki, jaki, tak by dopasować to do wielkości tej tablicy. Natomiast obszar poszukiwań ustawiamy sobie mniej więcej w ten sposób. Jako że tutaj kamera rusza się góra-dół, no to głównie nas interesuje to, gdzie ten punkt będzie się przemieszczał w pionie. Do trackingu potrzebna nam jest jeszcze informacja o rotacji, więc tutaj w oknie Tracker wybieramy jeszcze funkcję trackowania rotacji, więc pojawia nam się drugi punkt i ten drugi punkt ustawiamy w tym miejscu, gdzie pojawia się taki znak. Tutaj ta sama metoda, czyli obszar trackowania niewielki, taki jak znak, natomiast aj, e, obszar poszukiwań w ten sposób. Ja zaczynam trackować od ostatniej klatki sekwencji, więc będę trackował od tyłu. E, Klikam na Track Backwards i trzymam tutaj cały czas kursor myszy, by móc zatrzymać tracking w momencie, kiedy niebo zniknie nam już z kadru. Ponieważ tak naprawdę interesuje nas tylko i wyłącznie informacja do tego momentu, kiedy niebo jest widoczne. Cała reszta już nam nie jest potrzebna. Poza tym za chwilę te punkty trackujące by nam zniknęły również, więc mielibyśmy problem, ale jako że potrzebujemy tylko i wyłącznie to do momentu zniknięcia nieba, nie musimy się tym przejmować. Więc mamy już wytrakowane te dwa punkty. Musimy następnie wybrać target, czyli cel, do którego będą przeniesione dane z trackingu. Wybieramy tutaj null object, który nazwałem tracking. OK. I następnie przypisujemy te dane, korzystając z przycisku Apply.
X Y, OK. W tym momencie widzimy, że w kompozycji głównej nasz null object uzyskał już klatki kluczowe, więc znów wracam do ostatniej klatki sekwencji i teraz możemy zacząć już łączyć te wszystkie elementy, które chcemy dodać. W pierwszej kolejności odetniemy niebo, korzystając z tego wcześniej przygotowanego kanału alfa, czyli tej, tej maski. Więc wybieramy warstwę z materiałem wideo. O jedno piętro wyżej mamy ustawioną warstwę alfa i wybieramy tutaj opcję Track Matte Alpha Matte. I jak widzimy, udało nam się pięknie odciąć niebo. W tych wcześniejszych klatkach również wszystko gra. Nie mamy tych ubytków, które pięknie sobie załataliśmy. I teraz pozostaje nam dodać po prostu elementy z tych statycznych obrazków. Chmury, góra i zamek. Aby one ruszały się w zgodzie z ruchem kamery, musimy je teraz wszystkie przyparentować do null objecta, więc z shiftem zaznaczam te trzy warstwy i korzystając z tego ślimaczka przeciągamy to do null objecta tracking. W tym momencie już będą się te elementy trzymały, możemy zobaczyć podgląd całego ujęcia. Dzięki wielkie za uwagę. Na dzisiaj to już wszystko. W kolejnym odcinku zajmiemy się efektami spajającymi łączone warstwy. Będzie to korekcja koloru, atmosfery i inne triki pozwalające sfinalizować takie ujęcie. By być na bieżąco, pamiętajcie o subskrypcji i do zobaczenia.